Witajcie serdecznie, moi mili, drodzy, kochani, ziomki, ziomeczki, mordeczki na kanale. W dzisiejszym odcinku pod tytułem Weekendowe skarby ze złomowiska kupiłem tylko na złomach jedną piłę McCULLOCH Mac 540 i powiem wam tak od razu, że to była prawie moja najdroższa piła, bo kiedyś kupiłem za 100 zł Stihla. O, tam on jest. I wtedy mówiłem wam, że to jest drogo, a tutaj jeszcze drożej było, bo za to piłę wydałem 150 zł. No, inflacja, inflacja nawet na złomach jest. <laughs> Czy się opłacało? To się zobaczy. Teoretycznie kompletna jest, tylko nie ma prowadnicy i łańcucha. McCULLOCH. Paliwko jest. Ach, kurde, zakręcone. Nie ma. Może coś tam troszkę pływa jeszcze. Zobaczymy, jaki olej był lany. Strasznie lepki. Widać, że górna obudowa nie jest przykręcona. Ja nawet nie zaglądałem, tylko od razu zobaczyłem jedną usterkę, co w tych piłach występuje. Za chwilę przejdę do tej usterki. Zobaczymy, co się dzieje pod pokrywą silnika.
Osłona pokrywa jest cała, nie widzę żadnych uszkodzeń. Nawet ładnie filtr powietrza wygląda. Jakaś naklejka jest nawet. Serwis. Wołomin. To tutejsza. Tutejsza piła. W sumie kupiłem ją na Wołominie, tak? Co tutaj jest? Nawet świeca ładnie wygląda. Tutaj co jest napisane? McCulloch, Made in Italia. Rok produkcji jest. Tutaj jest MS40, bo tutaj macie Mac 540, ale ja to piłę znam z modelu Pro Mac 46 czy 5. Nie wiem, czy jakaś jest różnica pomiędzy tymi modelami. W sumie wszystko to samo wygląda. Zobaczymy. To sprzęgła. Osłona sprzęgła, łańcucha jest cała, nie widzę żadnych uszkodzeń. Hamulec działa. Dzwon sprzęgła. Jak wygląda? Przepraszam, bęben sprzęgła. Już mnie w komentarzach nieraz poprawiliście, że się mówi bęben sprzęgła, a nie dzwon. Ja go się tak nauczyłem, że to jest dzwon, bo dzwoni. Nie, zębateczka jeszcze ładna. Żadnego drucika nie ma, wszystko ładnie wygląda. Ciekawe, czemu trafiła na złom. Odkręcę świecę, zobaczyłem, w jakim stanie jest świeca. Kompresję ma? Ma. Chyba odpali.
A to jakaś 17 będzie albo 16. Świeca ładnie wygląda. Jest iskra. Iskra jest. Kompresja jest. Chyba to będzie udany zakup. Dobra. Paliwo wlewam i targamy. Ten korek mi nie pasuje, jakoś strasznie sztywno się zakręca. Kapkę paliwa na zachętę. Dobra. Zapłon do góry. Sanie. O, czemu nie chcę? Dobra, sanie jest. Patrzymy, czy coś z tego będzie.
Powiem Wam tak, że jak sprawdzałem, to było dobrze, a teraz już nie jest dobrze, ale za chwilę do tego przejdę. Piła odpaliła. Chyba mamy dwie usterki. Gaźnik i typowa usterka dla tej piły. Mówię Wam z modelu 46 Pro Mac. Tak, to był 46 Pro Mac, ale nie widzę żadnej różnicy. Bo ten model jest 540. Wada jest, że szarpak leci razem z kołem. I co było widać, że sznurek się nie zwija. Jest taka opcja. Wyłączam nagranie <laughs> i ją będę męczył. Może to jest tylko kwestia regulacji gaźnika. Założę górną pokrywę i zobaczę, jaka tutaj jest regulacja. Czy na płaski śrubokręt, czy na inny wynalazek. I za chwilę Wam powiem, czy to tylko była kwestia regulacji gaźnika, czy coś tutaj jest nie tak. Sytuacja tak się prezentuje, że odpala na chwilę, trochę chodzi i gaśnie. Jeszcze odpalę ją i pokażę. I muszę ją odpalać na saniu, jakby miała problem ze zaciągnięciem paliwa. Wyjmę gaźnik, wyczyszczę i zobaczymy, czy się coś zmieni. Zdjąłem podstawę filtra i bardzo ładny jest dostęp do gaźnika. Za chwilę go wyjmę, wyczyszczę i zobaczymy, co będzie się działo dalej. Trochę syfu w gaźniku jest. Odkręcę drugą stronę, zobaczymy, co tam siedzi.
Gaźnik już został wyczyszczony. Oznaczenie gaźnika 943 WT414. Wkładam i odpalam. Gaźnik na miejscu. Teraz targamy ją. Może trochę paliwa wleję na zachętę. Może za dużo? Dobra. Ssanie, zapłon i ogień.
Jest lepiej, ale mogło być lepiej. <laughs> Jest lepiej, a mogło być lepiej. No, poprawiło się sporo, ale wciąż coś jeszcze jej dolega. Otwieram drzwi, bo tutaj pełno dymu. Najlepiej by było wymienić gaźnik na nowy, ale jeszcze zauważyłem jedną rzecz. I nie wiem, czy ten olej jest tak gęsty, czy nie ma smarowania, bo tutaj piła tyle czasu chodziła, a żaden olej się nie pojawił. I teraz przejdziemy do głównej wady tej piły. Szarpak mało kiedy się psuje, no ale często, gęsto te pieski od koła magnesowego się łamią. I teraz odkręcę i zobaczymy, w jakim stanie to jest wszystko. Tutaj tej śrubki nie będę odkręcał, bo sama się wykręciła. O, jak luźno. To też luźno jest. Odkręcone. Odkręcone. Korki muszę pododkręcać, żeby zdjąć szarpak. Aj, na pewno szarpak wymaga jakiejś naprawy, bo co było widać, że do końca się nie zwija. A jeszcze tutaj te trzy śrubki odkręciłem. Szarpak jeszcze ładnie wygląda. Może nie, bo jeszcze o, ten ząbek jest już tutaj cyknięty. A te pieski jak wyglądają? Dobre są.
Niby dobre. Jest taki problem, że już tych elementów nie można kupić nowych w sklepie. I te koło magnesowe jest bardzo poszukiwane. Ale tutaj widać, że jest dobrze. Bo o tutaj ten, nie wiem jak to nazwać, ułamuje się i po prostu piesek o tak staje i już jest uszkodzony. Jeszcze odkręcę tłumnik i zobaczymy, co tam się dzieje w cylindrze. Tutaj powinna być śruba, ale jej brak. Jak to wygląda? Będzie coś z tego? Oj, oj, oj. Nie, bardzo ładnie wygląda. Nie ma tragedii. I tak wyglądają dzisiejsze weekendowe skarby ze złomowiska. Sporo wydałem, nie powiem, że nie. No za chwilę w komentarzach będziecie pisać, a co to jest 150 zł? No na złomie kiedyś się kupywało po 10 zł i było dobrze, <laughs> a teraz po tyle trzeba kupywać, inflacja. <laughs> No. Jak ktoś jest zainteresowany, to niech wbija do mnie na kanał, bo tam już się pokazał projekt o taki Azak, samochodzik na pedały, model Łada. Taki projekt mały, skromny. <laughs> No dobra, dziękuję Wam za oglądanie, za łapeczki, za suby. Trzymajcie się ciepło, cześć!